No i dojechaliśmy. Już widać pierwsze namioty, samochody. Jest fajnie zorganizowane. No to przynajmniej tak z zewnątrz widać. Kocur, jak tam droga ci minęła? To jest właśnie kocur.
Znowu znienacka, bo to wiesz.
No. Z nienacka wyskoczył, dobra. Cztery godzinki drogi. Ale fajnie robi wrażenie. Kocur z zachodem słońca. Byliśmy się zarejestrować. Teraz rozbijamy namioty. Idzie kocur z karteczką. Jak pszczółka Maja wygląda. A idzie. Arek, ty alkoholiku. Dobra, nie udawaj się do mojego namiotu. <laughs> Tak, rozbiliśmy się właśnie. Jesteśmy na miejscu. Fajnie to wygląda. Tylko że bicepsy czy włosy pod pachami?
Pod pachami.
Kocur zaginął w akcji. Poszedł na siku i go nie ma. <laughs> Ale namioty, namioty rozłożone. Mój, kocura, Jarek w samochodzie. Nie wiem dlaczego. No pięknie jest. Arek, Paweł.
Bardzo ładne zdjęcia.
Kocur z Darkiem gadają.
W komentarzu, że mówię, no zdjęcia już ładne, to może jakieś filmy.
Hello, how are you?
Nie no, gadajcie, nie przeszkadzajcie sobie.
Tak,
Tak, nieprzewidywalny.
Tak. Jestem Bogiem. Wyobraź to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie sobie.
Zrobimy sobie zdjęcie i będziemy ruszać. Ruszamy w prawo. Pierwsze dwa białe busy pojadą, żeby pokazać, gdzie mam się zatrzymać i gdzie odbić w lewo, w lewo taką dróżkę polną, no bo trochę kurzu będzie to na pewno. I będziemy wozić, tak, podwozić wszystkich. Kto nie ma, kto nie ma auta oczywiście.
No i zaczynamy. Idzie, idzie Arek. Idzie jak dzik.
Idziemy tam, dawaj.
Pola wielkie, obszerne. Pogoda piękna.
Przecudowna.
Będzie fajnie.
Ja jeszcze.
Kocur mniej piękny, ale też fajny.
Jest obrączka. Obrączka z czasów trzy tysiące lat.
O.
Ale tu nie wolno kopać, kolego.
Brąz.
Mieli duże
Co?
Tu nie wolno kopać.
palce wtedy, nie?
Dlatego szybko kopałem.
Dzwoń tam na policję.
No jest pierwszy dołek. Pierwszy dołek i pierwszy fant. Mały polski guzik. Chyba orzeł, nie ma korony. Uszkodzony jest uszko wepchnięte. No ale pierwszy fant. I wielkie pole. Wielkie pole i pełno poszukiwaczy. Piękny widok. Jeszcze nie wszyscy przyszli, ale schodzą się powoli. No normalne dziesięć groszy ma, no. No idę, zobaczę, pokażę może. Co ty tam? O, i teraz znalazł coś. Co to jest? Kojarzę taki, to jest taki kapselek, tak?
Mhm. Tak.
Taki mini polmos.
Pilka.
Wolno, wolno.
Polmos, mini polmos.
Chciałbyś. No jak tam, kocur, wysypuj się z znajdę.
Weź, daj spokój, kurwa.
No na razie co?
Szkoda.
Przeszliśmy, przeszliśmy to pole.
Szkoda gadać, kurwa.
To, co tu jest zielone wszystko. Chodzimy po zasianym, ale z pozwoleniem. No i jest dziesięć groszy. No już pokaż szybciej.
No taki.
Tak, dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty rok.
No, wytarty trochę. No jest.
Ale jest.
No jak widać, widać.
Widać, widać. Chodzimy, jest upał. Wyniki słabe. Ale zaraz popytamy, może coś komuś fajnego wyszło. Idę do Arka. Dawno go nie widziałem. <laughs> Jak tam? U nas kompletnie pusto.
Dobrze. Tak?
No.
Ty, odznaczenie jakieś trzasnę.
Tak? O ty kurczę. No to pokazuj tutaj szybciutko. Idzie i kocur ciekawski.
Ciekawski kocur.
No. No ludzi jest pełno. Fajny widok, ale coś tutaj tak z tymi fantami.
Ty na tym polu coś znalazłeś?
O, jakaś polskie.
Czuwaj.
Czuwaj.
Czuwaj. Czuwaj.
Harcerska.
No tak to co?
Harcerska odznaka. Czekaj chwilkę, jeszcze sobie obejrzę.
To co, a może wy wykrywacze nie włączyliście?
Ja się tak nieraz zastanawiam, czy ja mam włączony w ogóle.
Nie no, śmieci nazbieraliśmy, P R L i.
No. Trzymaj. Czuwaj. No i co? Wykrywacze schowane. Idziemy obejrzeć fanty. Już tam trochę osób się zebrało. No fantów za wiele nie ma, ale zaraz zobaczymy, co inni znaleźli.
Zlot spoko.
Zlot fajny, no jeszcze jutro będziemy chodzić, no ale...
Ulica gratis.
Ale tak. Dobra. Okej. Okay. Co my tu mamy? Coś ciekawego jest?
Jakie ładne łyżki wyszły, jak nowe.
No.
To nie srebro, nie.
Nie.
Dużo łusek, pocisków.
Transport jakiś podesłał. Bo sami zabrali.
Tutaj śmieci. Jakiś taki strzał był? Coś ciekawego czy nic?
Chyba nie widać.
Gratulacje. Do fotografa proszę, w tamtą stronę.
No. Mirek, pogadaj z nim.
Wielkie brawa dla Mirka.
No i przyszedł wieczór, piękny zachód słońca. O, jest Arek i Kocur. Piją kawkę.
Tak. To jest tylko puszka na pety.
<laughs> To jest tylko puszka na pety, dokładnie.
Nie pijemy nic, wcale.
Pięknie jest. Na początku tygodnia patrzyłem, że mają być burze, a dzisiaj było aż za pięknie.
No idziemy. Drugi dzień zlotu. Nowe pole. Może będzie lepiej. Arek, będzie lepiej?
Na pewno.
No. I o to chodzi.
Uważajcie, to jest paskiem, nie?
No i szuka kocur. Szuka, jesteśmy na polu. Drugi dzień, niedziela. Drugi dzień zlotu u Grosika. Inne pole, rżysko. Zdrowie! I mój pierwszy fant. Myślę, że jest to przykrywka od, od fajki. Nie znam się kompletnie, ale tak to mi wygląda. Tak mi się coś kojarzy. Jest zawias. Tu jakby zamek. Więc to będzie to. No dobra. Wczoraj kiepskie rezultaty, ale to chyba u wszystkich. A dziś zobaczymy. Piękny widok, tyle ludzi z wykrywaczami. Cycuś. Arek cycusia znalazł. Pokaż, nagram, bo tak.
Ale coś, cycka masz?
Cycek.
Cycki są fajne, zwłaszcza takie małe do ręki, co nie? Takie ze sto dwadzieścia.
Idealne.
Ach.
Idealne.
Ze sto, bo to siedemdziesiąt sześć, co nie?
No ale fajny.
No a wrzuć, później wrzuć, bo nie mam nic, to nie?
No.
Majtki mogę wsadzić. To nie.
A coś odpisał? Nie odpisałeś.
I, ale...
Co?
Nie odpisałeś się z tym wisiorkiem.
Eee, eee, późne średniowiecze już, to szesnasty siedemnasty wiek. Eee, nabijka jakaś.
Tak?
No do, od pasa, tak.
No Arek znalazł, ale to nagram później w sumie, no.
No.
Jest znalezisko. Ale myślisz tak, że... A, bo taki jest...
Tak, no zobacz, zobacz, no kurwa.
No, no. Piękny. Sztylet.
No jakiś kurwa turecki, to jakieś szlachtowanie, nie wiem dlaczego to jest.
No ciekawe.
Ciekawe, no zaraz zobaczymy zaraz.
No. No pewnie będzie wiedział, no.
Będzie wiedział zaraz.
Dobra, fajnie.
Ale to kute.
No, piękna sprawa. No i wracamy
Na tarczy.
na Tarczyn. Yy, no już po niedzielnym kopaniu. Ostatnie dołki. Yy, fantów można powiedzieć, że brak. Yy, znalazłem yy, pokrywkę od fajki. Arek, ty coś znalazłeś w ogóle?
No ten, wisiorek średniowieczny.
A, no właśnie. Wisiorek średniowieczny, zapomniałem o tym. <laughs> Ale nie widziałem go, więc dlatego. Pokażę później. No, Arek się zajada, nie robię zdjęcia. <laughs> Nagrywam. Jest śniadanko, pasztecik podlaski.
Kocur na zupie chmielowej.
Kocur tak. Na zupie chmielowej. Już po prysznicu. Słoneczko wyszło. Ale co, posiedzimy jeszcze chyba, nie? Trochę. No jesteśmy prawie spakowani. Arek tam coś się męczy. Kocur mu pomaga dzielnie. No. Zlot przyjemny, fantów niewiele. Zaraz chyba jeszcze pójdziemy zobaczyć, yy, bo Grosik wyjął na stół yy, znaleziska z tych dwóch dni i zobaczymy, co tam ciekawego. Tak jest, Kocur.
To dość stare i tutaj.
Okej, kilka fantów jeszcze udało mi się wyhaczyć. To znalazł Arek. I co to może być? Od sakwy zapinka? No. To jak datowana? Nie wiesz? Ciekawe. Jest.
A, jest moje, no.
No. A to jest dzwonek chyba taki, tak? Jakiś, nie.
Znaczy, może być połowa janczarka.
A, no właśnie, czarek. To koleżanka znalazła. Są.
A to moje co było? A, nie ma nawet napisane.
Nie ma. To też coś fajnego może być. Przęsnik, tak? Przęsnik.
Przęśnik.
Przęśnik. Nigdy nie znalazłem. Chyba, więc... I prawie złota moneta.
No prawie, no.
<laughs> No dobra, fajnie. Coś tam wyszło, no.
Moje najładniejsze.
Twoje najładniejsze. <laughs>
Weź na, zrób mi zdjęcie.
No i kupę, kupę złomu, co?
Zrób mi zdjęcie, ty.
A zaraz zdjęcie zrobię, czekaj, już, już. I kupa złomu jeszcze.
Tak, oni gadają chyba, nie?
No papuga powiedziała.
Kiedy?
No przed chwilą papuga
Ja nie słyszę.
powiedziała, kocur, na pewno.
Ta, na pewno powiedziałem.
Na sto procent.
Mhm. Papuga, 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 papuga.
Ale chyba tamta druga.
Tamta druga później już.